Dzień dobry moi Państwo, witamy w Zachodniopomorskiem, witamy w Trzebieszewie. Teraz mi się udało. Ze mną Koło Gospodyń Wiejskich, no i oczywiście ta jedyna i niepowtarzalna Monika, przewodnicząca, bądź przewodniczącą, nie?
Członek koła.
Członek koła oraz Eliza. Eliza, przewodnicząca. Ja wychodzę. Powiedzcie mi o swoim daniu i co robicie, na czym polega. Mamy zadanie proste, mamy zupę i drugie danie, ale zaczniemy od zupy, która jest to?
Zupa kresowianka.
Ta.
Jest to zupa kresowianka, dokładnie.
Kresowianka w Zachodniopomorskiem? No wiem, wiem. Opowiadajcie, co jest i zaczynajmy kroić, działać. Jak chcecie, to możecie do czegoś zatrudnić. Jak nie, najchętniej nie, to róbcie same. <laughs> Co robimy?
Cwane, nie ma tak dobrze.
Od czego? No dobrze, to coś pomogę. Od czego zaczynamy?
Pierwsze co, musimy zacząć od wywaru.
Wodę do garnka. Co następne?
Następnie dodajemy mięso drobiowe.
Mięso drobiowe. Powiedzcie mi, co tutaj mamy? Mamy pałki, widzę. Yy, a co to, to, to? Ćwiartka?
Ćwiartki z kurczaka.
Ćwiarteczka, bardzo ładna. Yy, trochę kręgosłupa, a, nie, a może nie lepiej byłoby wykorzystać korpus? Nie.
Na łódkach i pałkach mamy więcej mięsa, które później wykorzystamy w dalszej części, tak?
Mamy. Dobra odpowiedź, dobra odpowiedź, nie ma zaskoczenia. Słuchajcie, i to mięso drobiowe, nie wiem czy wiecie, zawiera jedną magiczną rzecz. Tryptofan. Tryptofan to taki składnik, który pozwala uwalniać serotoninę. A jak się uwolni serotoninę, to się robi co? To się uśmiechamy bardziej, tak, tak, bo jest to hormon szczęścia. A czy wy wykorzystujecie, powiedzcie mi, warzywa, które są w tej zupie, one są też podawane?
Tak, tak.
Dobra.
Warzyw nie wyciągamy z zupy.
No dobra, spoko, spoko, poczekajcie. Powiedziałyście mi, że to jest zupa, e, krójcie śmiało, że to jest zupa kresowa, kresowianka, tak.
Kresowianka.
No ale to taki zwyczajny jest rosół, nie? Warzywa czy coś. Coś jest takiego, co jest unikalne, że razem coś...
Tak, do tej zupy dajesz zarówno ziemniaki, jak i makaron, który robisz sam.
No. Tak. A, świeżo zrobiona krajaneczka.
Tak. Tak.
Pięknie. No dobrze. A no to tak, no to rzeczywiście jest co innego, bo on jest bardziej wtedy syta. Dobra, ale po co smalec?
Smalec do przygotowania zasmażki.
Zasmażkę robimy na mące?
E, nie. Robimy na smalcu cebulka.
Zasmalcu, yy, sama cebulka.
Sama cebulka, tak. Smalec.
No dobrze. No to kroimy.
Musimy poczekać, aż mięso zacznie się gotować.
To co? Marchewka e, i pietrucha mogą wskakiwać.
Pietruszka, Pietruszka, seler i por.
A, bo jeszcze seler był. Dobrze. No dobra, no to co? To ja się złapię za ziemniaki. Mam ziemniaki, a my możemy co? Podsmażać cebulę?
Cebulę kroicie w jakąś konkretną kostkę?
W drobną kostkę.
Drobna kostka.
Drobną kostkę.
Gotowe.
Powiedzcie mi, ta zupa jest u was w kole mm, przez wiele lat. Jak gdyby kiedy się ją robi? Czy to jest taka zupa pod tytułem weekend? Yy, czy to jest zupa bardziej święta? Nie wiem, jakieś specjalne okazje, czy nie?
Nie, zupa jest dość często gotowana, bynajmniej u mnie w domu rodzinnym.
Okej.
Tak. To jest zupa, którą przywiozła moja prababcia właśnie z Ukrainy, z Brzozdowiec.
A, super.
I ona jest przekazywana z pokolenia na pokolenie.
Okej. Mhm.
Ostatnio tą zupę serwowaliśmy w Kamieniu, też na jednym z konkursów kulinarnych.
Tak. Udało się coś wygrać?
Dostaliśmy wyróżnienie.
Wyróżnienie.
<clears throat>
No, to świetnie. Smażymy cebulę?
Tak, już możemy dodawać.
Proszę bardzo. Ekstra. Powiedzcie mi, solicie ją od razu, czy później?
Później doprawiamy zupę.
Bo puści wodę, nie?
Tak.
Okej. Najpierw cebula, czy najpierw ziemniaki?
Cebulę dodajemy na końcu.
Na końcu. Czyli tak. Ziemniak może wskakiwać.
Ziemniaki już możemy wrzucać.
Dobra, uwaga. No dobra, czas na makaron.
Tak, już możemy dodawać makaron.
Proszę bardzo. Mnie zawsze uczono, że makaron się powinno, wiecie co? Wrzucajcie, ale gotować na oddzielnie, no właśnie, i potem lekko przestudzić, nie?
Oddzielnie.
Nie.
Nie.
Wszystko do środka.
<clears throat> Tu dodajemy makaron od razu, surowy, bo on też puszcza swój klej.
No. Puszcza, tak jest, oczywiście, te wszystkie rzeczy, gluteny i tak dalej. A powiedz mi, czy to nie jest tak, że on na początku się nam zetnie, a potem będzie się rozgotowywał?
Nie.
Nie.
Ten makaron ci się nie rozgotuje.
No i ekstra.
Widzisz? Taka cebulka może być. Jeżeli nam się podsmaży troszkę bardziej na złoty kolor, też może być.
Może być. Też okej. Tak, bo to trochę zastępuje, moi Państwo, to, co robi przypalona cebula w rosole, nie?
W rosole tak. No ale nie możemy jej spalić na wiór.
Świetnie. Nie możemy. Wlewajmy. Jest gotowa?
Zupę mamy gotową.
Uuu. Skosztujemy. Aha, sól, pieprz.
Tak.
Jakaś zielenina?
E, pietruszka zielona.
Co to mam? Koper? O, mam pietruchę, dobra. Yy, zostawić w całości, czy sieknąć delikatnie?
Możesz posiekać.
Posiekać.
Tak jest. Gdy tniecie zioła świeże, pamiętajcie, mówię do Państwa i do Was dziewczyny, żeby nie masakrować ich nożem. Łapiemy, przecinamy raz, koło razu, bo jak będziemy je szatkować więcej razy, to cały ten dobroci, w przypadku tutaj natki pietruszki, to i witamina C i ten cały chlorofil, to wszystko wejdzie nam w deskę, bo się nam ona spoci od tego szatkowania, a tak? Dwa, trzy razy przecięta jest prima. Dobra, no to co? Jeść chcę, jeść chcę.
To już. Już możemy nalewać.
Nalewamy.
Tak. Gaz wyłączamy.
A solone było pieprzone?
Było.
Tak, było.
Dobrze, dobrze, nie widziałem. Wkręciłem się w, <laughs> wkręciłem się w pietruchę, jak tak mam, nie?
Kroiłeś pietruszkę.
Nie wiem.
O tak, tu za każdym widzę nałożoną łyżką rośnie moja masa mięśniowa od aminokwasów. Bardzo mi się podoba.
Proszę cię bardzo.
Łychy. Raz, dwa i trzy.
I zieloną pietruszką możemy posypać.
I sypiemy.
Jeszcze zieloną pietruszkę, proszę.
Proszę bardzo. Bardzo dobrze. Jeszcze trochę witaminek. No ja próbuję. Druga łycha, trzecia moja.
Proszę bardzo.
O, świetnie. Fajnie. To, co nietypowe, to co mamy w tej zupie, to to, że mamy połączone właśnie ziemniak razem z makaronem. Eee, cudowny, fajny smak, taki głęboki, który jest z kurczaka. Eee, no i tak to na razie pachnie, a zobaczymy, jak zaraz smakuje.
Smakuje.
Śmichy, chichy, a trzeba robić drugie danie. Do czego mnie zatrudniacie?
Oczywiście.
Co mam robić?
Albo surówka, albo ziemniaczki.
Zetremy marchewkę? Mogę?
Oczywiście.
To jest dobra proporcja? Dwie marchewki, jedna cebulka i ta cała reszta?
Tak, to jest dobra proporcja.
Dobrze. Ścieram marchew, yy, cebulkę w kostkę.
E, nie, w piórka. W piórka, w półkola.
Też piórka. A, w piórka. Dobra. A ogóry?
Trzymy na tarce.
Też trzemy.
Trzymy.
Dobra. Jakie oko?
Do ogórków to największe.
Dobrze. To.
Tu, nie, nie, nie. Tutaj w takie paski kroimy, ścieramy.
A, w paski. A, dobra, dobra. A do marchwi?
Największe oczka tutaj te.
Największe to.
Tak.
Dobra. Działajmy.
A ja w międzyczasie będę szykowała ziemniaki do zapieczenia.
Dobra. Jak powiedzcie mi, dziewczyny, robicie to na obiady w domu, czy tak?
Oczywiście. Na niedzielny obiad.
Niedzielny obiadek.
Rosołek do tego. Drugie danie.
Idealnie, co?
Idealne.
Fajnie.
Oczywiście mamy tu już mięso, mamy mm, pomidory suszone, w tej chwili te ser typu feta.
A ko- w kostkę cięłaś po prostu pomidorki?
Tak, w kosteczkę i ser tak samo raczej w kosteczkę.
Mhm. Ale to jest fajna rzecz, bo ten ser feta, on trochę jak pasta będzie nam z, yy, łączył cały ten farsz trochę, nie?
Tak.
Zawsze czy w farszach, czy w pierogach, czy w takich właśnie kotlecikach.
I, dla, i dlatego właśnie jako kotlety nie ma w tym jajka, a klei mięso.
To jest dobre. I co, sól i pieprz? Dodajesz jeszcze jakiś tłuszcz do tego, czy nie?
Troszkę, troszkę pieprz. Nie, nie będę podsmażać, ale już jak zawinę.
Nie. O, ten taki jeden miękki dodam.
Tak, do zjedzenia.
No, dobre. Jakiej wielkości?
Formuję niewielkie kotleciki.
Poka? Masz dwa, bo mi się też ten rozwala.
Dobra.
Dobrze, no to słuchajcie, to co? To ja kończę też moją sałatkę. To sobie odstawmy, zabierzmy. Trochę wypadło na bok.
Zaraz ci solnicę oddam, żebyś mógł pokroić cebulę.
Yy, rozmaryn chciałaś do tego?
Tak, na zdrowie nam pójdzie.
Tak.
Oczywiście. Albo i nie. <laughs> No fajnie. Dobra. Oliwa.
Tak.
Brewerc.
Oczywiście.
No to teraz co? Ja cały na biało kroję cebulę.
Tak.
Teraz tak, zawsze jest taki moment w krojeniu cebuli w piórka, że zaczyna nam się gibać to. No to zaraz wam pokażę co jak. Dwa cięcia. Albo jedziemy w tą, albo jedziemy tak. Ja lubię tak. I cebula tu?
Nie.
Żartowałem, wiedziałem.
Tu, do sałatki.
Dobra. Nie za dużo?
Nie, nie za dużo.
Lubimy cebulowe. Cebula zdrowa, tak.
Lubimy cebulę.
O, ta jeszcze przy okazji oczy wypala. <laughs> Ja bez łyżki, palcami. Może być?
Okej,
Może być.
Może być.
okej. Ja,
Yy, ocet i olej poproszę.
Proszę bardzo.
ja tam też palcami zawijam.
A no właśnie, pokazuj.
Zaczynam zawijać kotleciki.
Aha.
Tak, żeby je po prostu okręcić z każdej strony.
Aha. Sałatka gotowa.
Gotowa. Ziemniaki lądują w
Yy,
Ziemniaczki
piekarniku.
pieprzone są, widzę, ale solone?
Posolone także.
solone.
Dobra.
I sto osiemdziesiąt stopni.
Na pięćdziesiąt
Ile czasu?
czterdzieści pięć pięćdziesiąt minut.
minut.
czterdzieści pięć pięćdziesiąt minut. Ja rozumiem, że jak się zaczynają karmelizować i widać, że yy, to jest ten moment.
Tak. Tak, to one wtedy są dobre.
Dobra. Nie mamy tu wiele większej filozofii.
Więc
Wskakujemy zaraz do piekarnika razem z tym.
wskakujemy do piekarnika.
No dobra, to my czyścimy kuchnię, a z wami widzimy się za chwilkę, gdy dania będą gotowe. Czyli troszkę ziemniaczka.
Oczywiście troszkę ziemniaczka.
Fajny, chrupiący, ciepły.
Tak. Kotlecika, to żeby było jeszcze.
Poka, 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 trzymaj. A, mięciutki, dobry.
No oczywiście.
Świetnie. Ja tak myślałem sobie, szynka szwarcwaldzka fajnie, ale też myślę o boczku, wie-, wiecie dlaczego? Bo szynka szwarcwaldzka czy parmeńska ma sobie mniej tłuszczu, a ten tłuszcz, który jest w boczku, fajnie też będzie nam e, łączył te smaki, będzie trochę bardziej miękki.
I do tego.
No i super, tego sobie ułóżmy tu.
Oczywiście.
Że po dwa? Niech będą dwa.
Tak. Niech będą dwa, na bogato.
Nakładajmy. I jeszcze koperek.
Coś zielonego damy, jak ziemniaczki, to koperek. Proszę bardzo, proszę bardzo.
Dobra, pierwsze będziemy próbować.